Halo?
Halo?
Poszłabyś odebrać paczkę z paczkomatu, bo mnie nogi trochę bolą.
No, mi też się nie chce, więc zadzwonię do Czerwonego Kapturka.
Okej, może wybrałybyśmy się razem na grzyby? Bo słyszałam w internecie, że rosną teraz grzyby w lasach.
Dobry pomysł.
A kiedy masz czas?
W piątek mam wystarczająco dużo czasu.
Okej, to możemy się wybrać.
Okej. To pa i zaraz zadzwonię do Kapturka i dam ci znać, czy może odebrać tą paczkę.
Okej, pa.
Pa.
Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, ponieważ nie mamy pieniędzy. Musimy znaleźć sposób, żeby coś zarobić, by móc opłacić nasze mieszkanie. Może założymy firmę? Jakie macie propozycje?
Możemy pracować w Castoramie. Możemy też w Empiku pracować.
Albo możemy założyć firmę sprzątającą.
Firma sprzątająca to naprawdę świetny pomysł. Musimy to zrobić.
Halo? Tak, odbiorę paczkę dla babci z paczkomatu. Pa!
A w ogóle umiemy sprzątać? Chyba nie.
Nie.
Nie. Nie.
Nie.
Kogo to był pomysł?
Czekajcie, a jak to było z tą segregacją śmieci? Co wrzucimy do żółtego kosza?
Plastik, metal.
A do brązowego?
Śmieci mieszane.
Chyba tak. A do zielonego kosza? Tak, kolorowe szkła.
Skąd weźmiemy kosze?
Widziałem kiedyś w jakimś sklepie, że rozdają pudła za darmo.
Tylko w jakim to było sklepie?
Nie pamiętam.
Halo? Mamusiu, nie wiem, jak dotrzeć do paczkomatu. Aha, już wiem. Dobra, pójdę prosto, skręcę w prawo i w lewo. Dziękuję.
Ale gdzie będziemy sprzątać? W domach. Może w szkołach.
A jak się zareklamujemy?
Porozwieszymy po całym mieście plakaty.
W telewizji?
Możemy zawiesić billboard przy drodze.
Dzień dobry, babciu. Przyniosłam ci paczkę, o którą mnie prosiłaś. Babciu, czemu tu jest taki duży bałagan?
No bo siedziałam na telefonie i nie chciało mi się sprzątać i nie widziałam, że to jest taki bałagan.
To już chyba długo siedzisz na tym fotelu.
No tak, długo już siedzę.
Zadzwonię po ekipę sprzątającą, na pewno ci pomogą.
Okej.
Halo? Dzień dobry, chciałam zatrudnić ekipę sprzątającą do mojej babci. Ma straszny bałagan w domu. Dobrze, przyjedziecie za 5 minut. Do widzenia.
Dzień dobry. Dzień dobry.
A idzie.
To będzie 500 złotych, proszę pani.
Jest, udało się!
Jego wspaniale! Tak,
Ile zarobiliśmy?
No jeszcze nie przyszedł przelew.
nasze, co ja gadam? Nasza pierwsza akcja czy coś.
No wyrzucimy chyba.
Ja chcę wiedzieć, ile zarobiliśmy. Zaraz się dowie.
Zaraz się dowiesz.
No, fajnie. Patrz, co wymyśliłam. Wow, ej, ale pomysłowe.
Ej, gdzieście byli?
Gdzieście byli? Gdzieście byli, plątacze? Kastora.
Po co?
O, przyszedł przelew. Nasze pierwsze zarobione pieniądze.
Ile? Ile?
100 złotych.
Ale dużo, ja? Więcej. A mówiłem o więcej.
Dzień dobry. Nagrywamy film właśnie o czerwonej kapturze i o krasnalach.
Są tam takie, są krasnale, które sprzątają.
No bo nie mieli pracy, nie mieli pieniędzy i nie wiedzieli, jak je zarobić.
I wymyślili sobie, że będą sprzątać.
Próbujemy, proszę.
Spotkaliśmy się tutaj, ponieważ nie mamy pieniędzy. Musimy znaleźć sposób, żeby opłacić nasze mieszkanie. Może założymy firmę.
No, że jest fajnie. I gram czerwonego kapturka i będę zanosiła babie paczkę. Babie? No i będą później jej krasnoludki sprzątać.
Okej.
Dzień dobry, babciu, przyniosłam ci. Jest!
Super!
No trudno też czasami było tak ciągle powtarzać.
I odchodzisz. Możesz się wychylić. Dobra.
Może dalej.
Duże coś tam jest.